Kochani, zrobimy jajka faszerowane. Jajka faszerowane na ciepło. Faszerowane we własnych skorupkach. Rzecz prosta, poza jedną czynnością. Tutaj mam wcześniej ugotowane na twardo jajka. Wystudzone. Nóż. Dwie dłonie. Chodzi o to, żeby z tych dłoni nie poleciała ani kropla krwi. Dobrze jest więc używać nie naostrzonego dopiero co noża, bo robimy coś takiego. Wkładamy jajko w rękę, uderzamy i przekrawamy. I uzyskujemy dwie połówki jajka z zachowaną skorupką. Bo będziemy wyjmować teraz jajka z tych skorupek, a następnie je przetwarzać i ponownie wkładać. I podsmażymy je na maśle. Teraz delikatnie ze skorupki wyjmuję połówkę jajka i wrzucam na razie do miski. Więc przed tym rozbijaniem sprawdźmy, czy nóż nie jest szalenie ostry. I potrenujmy wpierw, jeśli mamy zamiar robić to pierwszy raz. Pierwsze jajko za nami, drugie jajko. Czasami się nie udaje. To jajko zjemy na twardo z majonezem. Drugie jajko mamy przekrojone. Proszę spojrzeć, spojrzyjcie. Nic na rączkach nie mam. Takie same jak przed cięciem. Udało mi się. Wszystkie 20 jajek przeciąłem bez problemu. Skorupki czekają puste. Tutaj mamy wydłubane z nich jajka. Zapomniałem, byłem tak zaaferowany na początku przecinaniem tych jajek, że zapomniałem powiedzieć, co potrzebujemy do przygotowania tych jajek. Oprócz jajek, które już są pocięte, potrzebujemy również odrobinę masła, jakieś dwie łyżki dodamy do jajek. Nareszcie podsmażymy jajka. Doprawimy to musztardą, solą, pieprzem i użyjemy mnóstwo, ale naprawdę mnóstwo zieleniny. Na 20 jajek, może 15 jajek, nie pamiętam dokładnie, potężny pęczek natki pietruszki, a może nawet dwa. Użyjemy również koperku, całkiem sporo. Odetniemy od koperku, chociaż użyjemy również te grube łodygi, to jest świeży koperek, one są miękkie i pachnące i całkiem sporo szczypiorku. Tyle właśnie zieleninki potrzebujemy do tego, by nasze faszerowane jajka były przepyszne.
Kochani, udało mi się pokroić tą całą zieleninę. Nie było łatwo, bo jej sporo jest. I pokrojonej mamy potężne dwie garści. I właśnie tyle powinniśmy mieć. Użyjemy, kochani, maszyny, żeby przyspieszyć czas i pomóc sobie. Do maszyny wrzucamy jajka. Dlatego pokroiłem wcześniej na drobne kawałki zieleniny, by miksować jajka z zieleniną niezbyt długo, bo chodzi nam o to, żeby jajka nie były w zbyt małych kawałkach. Dzięki temu rzecz będzie smaczniejsza. Cała zieleninka ląduje w jajkach. Teraz jakieś dwie łyżeczki musztardy oraz łyżka miękkiego masła. Odrobinkę jeszcze dodamy. Masło nam sklei i spowoduje, że jajka będą bardziej soczyste. Tak, soczyste jajka, bo będziemy je smażyć. Doprawiamy sporą ilością czarnego pieprzu oraz solą. Maszynę zamykamy. O ile mnie pamięć nie myli, robi się to tak. Potem naciskamy i chwileczkę miksujemy. Jak wcześniej mówiłem, miksujemy tylko chwilkę, żeby jajka były w dość dużych kawałkach jeszcze. Myślę, że tyle wystarczy. Mamy w zasadzie przygotowane jajka do nadziewania. Pozwolicie, że odstawię deskę. Wezmę miskę, tą samą, w której wcześniej trzymałem jajka. Teraz muszę odłożyć dalej niepotrzebny kawałek maszyny. Przekładamy do miski posiekane jajka wymieszane z zieleniną, masłem, musztardą, solą i pieprzem. To już generalnie jest samo w sobie pyszne. Jeśli byśmy dodali odrobinę śmietany na przykład, powstałaby nam wspaniała pasta jajeczna. I to jest super danie. Pachnie pięknie, świeżo, bo dużo zielonych listków znajduje się w misce. Sprawdźmy konsystencję. Tak, jest wspaniała. Teraz masę odrobinę ubijamy w misce i za chwilę będziemy ją nakładać do połówek skorupek. Potrzebujemy do tego niezbyt dużą łyżkę. O właśnie. Zachowane skorupki napełniamy masą, tak by masa odrobinkę Jaką odrobinkę, żeby po prostu wypełniła całą połówkę skorupki. Kochani, wszystkie skorupki napełniłem. Masło się rozpuszcza. Cóż teraz mam powiedzieć? Teraz mam powiedzieć to, o czym zapomniałem wcześniej powiedzieć, czyli o tartej bułce. Bo wcześniej nic nie było na jej temat ciekawego do mówienia. No, bułka, tarta jak bułka tarta. Drobna. Niespecjalnie pachnie. Ale będzie pachnieć, jak ją podsmażymy z tymi jajkami. Po prostu jajka będziemy panierować w bułce. Co za chwilę uczynię. Masło nam już się rozpuszcza. Będziemy je smażyć na średnim ogniu, na prawdziwym maśle. Pozwolę sobie przypomnieć, żadnej margarynie, żadnym miksie czy czymś takim. Wcześniej przygotowane połówki skorupek napełnione jajkami z zieleniną. Na chwileczkę, niezbyt dużo, niezbyt długo trzymamy w tartej bułce. Powstaje nam taka mała panierka. Tak czynimy z wszystkimi połówkami. Układamy je na rozgrzanym maśle i smażymy, ja myślę, jakieś 3, maksymalnie 4 minuty. Jajka możemy również przygotować na dzień wcześniej przed podaniem. Wtedy po prostu ich nie smażymy. Nadziewamy tylko skorupki, zawijamy, wkładamy do naczynia, zawijamy folią spożywczą i w ten sposób one przetrwają bez zmiany smaku i konsystencji do drugiego dnia. Ja je podaję na śniadanie wielkanocne w pierwszy dzień Wielkiej Nocy. Robię to już od kilkunastu lat. Cieszą się niesłabnącym powodzeniem. Są brązowe, ładnie przyrumienione, pachnące i bardzo smakowite. Wyjmiemy jeszcze kilka i włożymy te, które nam zostały. A z tymi, które włożymy, no cóż będziemy robić? Sprawdzimy, czy się nam udało. Tak to wygląda. Pięknie zrumienione, pachnące i moim zdaniem oryginalnie się prezentujące na talerzu. To naprawdę jest bardzo fajna rzecz. Bardzo smaczna, prosta i oryginalna. Proste, smaczne. Czy smaczne? Zaraz się przekonam. Dosyć gorące jeszcze. Bardzo delikatne, bardzo lekkie. Dużo pietruszki, dużo szczypiorku, dużo koperku. Jajka podkreślone odrobiną musztardy. No po prostu pełnia wiosny, Wielkanoc, kochani. Róbcie te jajka, bo warto.